Cześć, w tym filmiku pokażę Tobie w dwie, trzy, cztery minuty, jak przyspieszyć swoją pracę w PowerPoincie dwu, trzy, czterokrotnie. I mówię poważnie, zaraz Ci wszystko udowodnię. To, czym się zajmiemy w tym filmiku, to jest tak zwany pasek szybki dostęp. Czyli tak jak widzisz, to jest cały interfejs oczywiście PowerPointa. Masz różne zakładki, na przykład wstawianie, narzędzia główne. No i to, czym się zajmiemy, zajmiemy w tym odcinku, to jest ten cały pasek, który widzisz tutaj. Znaczy widzisz oczywiście na filmiku, na swoim PowerPoincie raczej tego nie widzisz, no bo domyślnie nie jest to jakkolwiek włączone. Więc musisz sobie wejść w zakładkę plik, następnie opcje, czyli ustawienia. I teraz tak, jeśli chodzi o całą tą wstążkę, tą, te wszystkie zakładki, to możesz sobie wejść w dostosowywanie wstążki. No i tutaj oczywiście znajdziesz wszystkie zakładki krok po kroku. Możesz, jeżeli oczywiście chcesz, to po prostu sobie to zmieniać kolejność i tak dalej. Natomiast my zajmiemy się właśnie paskiem narzędzi szybki dostęp. Pierwsze, co musisz zrobić, to w ogóle ten pasek włączyć, więc musisz tutaj sobie kliknąć pokaż pasek narzędzi szybki dostęp. Jeżeli nie masz go włączonego, no to po prostu wygląda to w ten sposób. Więc e, oczywiście sobie to włączamy. Jest jeszcze jedna rzecz, bo możesz sobie właśnie wybrać nad wstążką lub pod wstążką. Ja osobiście rekomenduję pod wstążką, czyli nie tak jak jest teraz, teraz jest nad. Dlaczego? Dlatego, ponieważ w zasadzie do tego paska szybki dostęp damy takie najważniejsze, kluczowe rzeczy, z których korzystamy na co dzień. No i jeżeli faktycznie masz kursor, no to szybciej jest najechać tutaj i przykładowo od razu dodać zaokrąglony prostokąt, niż wjeżdżać na samą górę, szukać tego i tak dalej. A mało tego, też na tym pasku poniżej jesteś w stanie zmieścić więcej narzędzi niż na tym pasku powyżej. Więc tak jak widzisz, no to oczywiście możesz dostosować pod swoje potrzeby. Ja to sobie ułożyłem właśnie w taką kolejność. Więc jeżeli przykładowo chcę szybko wstawić prostokąt, no to nie muszę wchodzić w zakładkę wstawiania, wchodzić w kształty, szukać sobie tego prostokątu, gdzie on jest. Tutaj na górze prostokąty. Szukam sobie z zwykłego prostokąta z ostrymi rogami, klikam i teraz dopiero rysuję. No, to trwa o wiele więcej czasu niż przykładowo wchodzę tutaj, klikam już. Tak proste, a tak bardzo wartościowe. Więc możesz się poinspirować tym, co ja sobie właśnie ustawiłem. Wejdźmy sobie raz jeszcze w ten pasek narzędzi szybki dostęp.
No i teraz sekunda. Dobra. I teraz tak, z lewej strony masz wszystkie funkcje i narzędzia, które są właśnie dostępne w PowerPoincie, a z prawej strony są funkcje i narzędzia, które są dodane w Twoim pasku szybki dostęp. Więc zobacz sobie, możesz sobie dać pauzę tego filmiku i zobaczyć sobie, jakie ja narzędzia mam ustawione i w jakiej też kolejności. Dla mnie osobiście jest to bardzo wygodne i, i właśnie w ten sposób mam to ustawione. Jeżeli na przykład korzystasz, na, korzystasz z PowerPointa na wielu różnych urządzeniach, to nie musisz spokojnie tego krok po kroku wszystkiego kopiować, przenosić i tak dalej, tylko jeżeli już teraz ustawiłeś sobie jakiś taki fajny właśnie pasek szybki dostęp, to możesz sobie właśnie go wyeksportować, a następnie zaimportować do nowego PowerPointa. Czyli innymi słowy, na przykład teraz na laptopie ustawiłeś sobie ten pasek szybki dostęp, jest on idealny, więc klikasz sobie eksportuj, zapisujesz sobie ten plik na przykład, nie wiem, na OneDrive'ie, a następnie na innym komputerze, no, wcześniej byłeś na laptopie, następnie idziesz na przykład komputer stacjonarny i tam sobie dajesz właśnie importuj, wgrywasz sobie ten plik z OneDrive'a i po prostu będziesz miał od razu ten pasek taki sam jak na laptopie. Tak to wygląda. Jeśli chcesz oczywiście sobie pododawać jakieś inne funkcje, z których Ty korzystasz na co dzień, no to oczywiście jest tego naprawdę bardzo sporo, bo to są tylko popularne polecenia. Możesz sobie tutaj kliknąć i weźmy sobie wszystkie polecenia. To się chyba będzie ładowało, dokładnie. Więc tak jak widzisz, to jest wszystko, absolutnie wszystko, co możliwe w PowerPoincie. Jest tego bardzo dużo. Na szczęście oczywiście jest to posortowane alfabetycznie, ale generalnie większość z nich znajdziesz właśnie w popularne polecenia. No i co? To jest naprawdę bardzo prosta rzecz. Natomiast faktycznie, ja kiedy pięć lat około temu zaczynałem właśnie pracę w PowerPoincie, to to w zasadzie była pierwsza rzecz, którą zrobiłem na samym początku i do dzisiaj jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, ponieważ może się wydawać, że jest to głupie, nie wiem, głupie nazwijmy to pięć sekund różnicy, natomiast jeżeli w takiej jednej prezentacji masz sto prostokątów, no to to już jest pięć sekund razy sto, masz pięćset sekund zaoszczędzone. A tak jak mówię, tych skrótów, takich rzeczy jest bardzo dużo. Możesz sobie od razu napisać właśnie pole tekstowe. W zasadzie korzystam z tego non-stop dwadzieścia cztery na siedem. No dobra, dwadzieścia cztery na siedem to nie, ale po prostu korzystam z tego bardzo, bardzo dużo i Tobie też to polecam.
Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące tego filmiku, może jakimś cudem coś Tobie nie działa, to napisz właśnie komentarz, postaram Ci się pomóc bezpłatnie. Natomiast jeżeli generalnie Ci się to spodobało i Ty również chcesz zacząć zarabiać poprzez projektowanie prezentacji PowerPoint dla firm i korporacji, to kliknij w linki poniżej w opisie tego filmiku. Tam znajdziesz wszystkie niezbędne rzeczy, które są właśnie z tym powiązane.